Hejka, dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o namiocie hipoksyjnym, czyli kolejnym akcesorium, urządzeniu, dzięki któremu będziemy mogli wykonać trening hipoksyjny. Jeśli jesteś biegaczem, triatlonistą, kolarzem albo przygotowujesz się do wypraw wysokogórskich, zostań ze mną, bo to może być materiał dla Ciebie. Z pozoru może to wyglądać jak zwykły namiot, natomiast cała magia dzieje się dzięki takiemu urządzeniu, czyli generatorowi hipoksji. To on właśnie będzie nam dostarczał do namiotu powietrze o zmniejszonym stężeniu tlenu niż mamy w atmosferze, po to, żeby imitować warunki wysokogórskie. Zaraz podłączę urządzenie i pokażę Wam, jak to dokładnie działa. Urządzenie mam już podpięte do prądu. W bardzo łatwy sposób się je uruchamia, mianowicie należy włączyć tylko odpowiedni guzik i teraz za pomocą tych węży Spiro będę go podłączać do namiotu. Sam namiot zawiera dwa zawory. Pierwszy zawór to jest zawór wlotowy, który się odkręca i następnie podłącza się do niego wąż. Drugą końcówkę podłączamy do urządzenia i włączamy, aby swobodnie mogło zacząć się dostarczanie powietrza o zmniejszonym stężeniu tlenu. Bardzo istotny jest drugi zawór, który znajduje się z boku także namiotu. On, to jest zawór wylotowy, on jest odpowiedzialny za to, że dzięki niemu będziemy w stanie wydalać dwutlenek węgla, który się gromadzi w namiocie podczas przebywania im. Po tym, gdy już wybierzemy sobie odpowiednią wysokość yy, i tym samym stężenie tlenu, które chcemy yy, osiągnąć w powietrzu, w namiocie, yy, potrzeba około piętnastu, tak naprawdę do nawet sześćdziesięciu minut, aż to powietrze się całkowicie wymieni i w całym namiocie dojdziemy do tego naszego celowego stężenia tlenu. Yy, Można sobie od początku wchodzić do takiego namiotu i już sobie siedzieć od samego podłączenia. Nawet będzie to całkiem dobrze odczuwalne dla organizmu, jeżeli ten spadek tego stężenia tlenu w powietrzu nie jest taki gwałtowny, a po prostu organizm będzie się stopniowo adaptował i ten tlen będzie sobie powolutku spadał. Rozmiary namiotów tak naprawdę są różne, od większych po mniejsze, po jeszcze mniejsze, takie, które na przykład przykrywają nam samą głowę. My w swojej ofercie mamy namiot, który umożliwia nam tak naprawdę swobodne spanie. Można tutaj włożyć materac, możemy się tutaj zdrzemnąć, możemy tak naprawdę w takim namiocie sobie spać. Albo jeżeli ktoś na przykład ma pracę zdalną, można śmiało włożyć sobie tutaj jakiś leżaczek, jakąś wygodną pufę i po prostu sobie spędzić około tych ośmiu godzin w ciągu dnia w takim namiocie, żeby się zaaklimatyzować.
Kto może korzystać z takich rozwiązań? Biegacze, biegacze górscy, triatloniści, kolarze, pływacy, alpiniści albo osoby w trakcie prekonwalescencji, które chcą szybciej powrócić do pełnej sprawności fizycznej. A jakie są korzyści korzystania z namiotu? Lepsza regeneracja, zwiększona produkcja erytropoetyny, dzięki czemu zwiększamy produkcję czerwonych krwinek. Zwiększona produkcja czerwonych krwinek sprawia, że jesteśmy w stanie transportować więcej tlenu, przez co zwiększamy wydolność. Aklimatyzacja do warunków wysokogórskich, dzięki czemu jesteśmy w stanie uniknąć choroby wysokogórskiej w trakcie wypraw na troszeczkę wyższe wysokości. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, kliknąć dzwoneczek i zostaw coś po sobie w komentarzu.